Cześć! Kształtowanie sylwetki to nie tylko spalanie tkanki tłuszczowej. Okazuje się, że wiele osób boryka się również z problemem zbyt niskiej masy ciała. Spróbujmy się temu nieco bliżej przyjrzeć. To, czy przybieramy na wadze, czy tracimy, zależy od podstawowego czynnika, jakim jest zapotrzebowanie kaloryczne oraz ilość energii, którą dostarczamy z pożywienia. Jeśli ilość energii, którą dostarczamy z pożywienia, jest większa niż nasze zapotrzebowanie energetyczne, organizm będzie przybierał na wadze. Jeśli mniejsza, będzie na wadze tracił. Problem pojawia się w przypadku osób, które mają bardzo duże tempo metabolizmu. Zwykle charakteryzują się one ektomorficzną budową ciała. W takiej sytuacji dostarczenie odpowiedniej ilości kalorii, czyli przekroczenie zapotrzebowania energetycznego, może okazać się niezwykle trudne, co oznacza, że również budowanie mięśni może okazać się bardzo trudnym procesem. W jadłospisie osób borykających się z tego typu problemem nie powinno przede wszystkim zabraknąć złożonych węglowodanów o niskim indeksie glikemicznym, takich jak ryż brązowy, kasza gryczana, płatki owsiane, makaron pełnoziarnisty czy też żytnie pieczywo. Należy również mieć na uwadze posiłek potreningowy, który powinien zawierać dużą ilość węglowodanów prostych. Może to być sok owocowy, mogą to być owoce suszone albo owoce świeże. W tym przypadku wartość ta może kształtować się nawet na poziomie jednego grama węglowodanów na kilogram masy ciała. Dla osoby ważącej sześćdziesiąt kilogramów byłoby to mniej więcej sześćset mililitrów stuprocentowego soku owocowego. I choć wydaje się to wartością bardzo dużą, w tym przypadku jest całkowicie uzasadnione. Węglowodany to jednak nie wszystko. Dostarczenie tak dużej ilości kalorii przy ich pomocy może okazać się wręcz niemożliwe w przypadku osób o tak dużej szybkości metabolizmu. Z pomocą przychodzą tłuszcze, które mają przede wszystkim dwa razy większą kaloryczność niż pozostałe makroskładniki pokarmowe. Z uwagi na to w jadłospisie osób, które chcą przybrać na wadze, a mają z tym trudności, nie powinno zabraknąć takich produktów jak oliwa z oliwek, olej lniany, orzechy włoskie, awokado czy też siemię lniane. Warto również podkreślić, że w tym przypadku spożycie białka nie powinno być przesadnie wysokie. Przede wszystkim ten makroskładnik pokarmowy charakteryzuje się najwyższym wskaźnikiem efektu termogenicznego jedzenia i najbardziej przyspiesza metabolizm. Nie oznacza to oczywiście, że proteiny należy całkowicie z jadłospisu wykluczyć. Częstą praktyką jest również sięganie po odżywki typu gainer. Mają one pomóc w zwiększaniu masy ciała. Niestety nie jest to najlepsze rozwiązanie, ponieważ zawierają one węglowodany, które mimo że są złożone, bardzo szybko uwalniają energię do krwi, co może oznaczać, że nie będziemy przybierać masy mięśniowej, a masę tłuszczową. Można jednak przygotować domową, naturalną odmianę wysokoenergetycznego napoju, który będzie dużo lepszym rozwiązaniem niż typowy gainer. W tym celu potrzebnych będzie kilka składników.
Może to być mleko ryżowe bądź mleko sojowe, odrobina twarogu bądź lekki twarożek domowy, płatki owsiane i dobre źródło tłuszczy w postaci masła orzechowego, ewentualnie siemienia lnianego. Wszystkie składniki wystarczy dokładnie zmiksować w blenderze. Jeśli konsystencja jest zbyt gęsta, można dodać nieco wody. Do tego oczywiście takie składniki jak stevia, cynamon czy kakao są całkowicie dozwolone. Tego rodzaju wysokoenergetyczny napój jest pełnowartościowym posiłkiem, ale równie dobrze sprawdzi się między posiłkami. Warto jednak pamiętać, że zwykle jego kaloryczność jest dość wysoka i powinny po niego sięgać osoby, które mają naprawdę duże problemy z przybieraniem na wadze. Warto również pamiętać o tym, że proporcje poszczególnych składników należy dobrać indywidualnie w zależności od zapotrzebowania energetycznego. By jednak przyrost wagi pochodził z tkanki mięśniowej, a nie tkanki tłuszczowej, powinniśmy zadbać o odpowiednią stymulację w postaci wysiłku fizycznego. Tu znakomicie sprawdzi się typowy trening siłowy dwa do trzech razy w tygodniu. Powinniśmy bazować na ćwiczeniach wielostawowych złożonych, takich jak przysiady, podciągania czy też wiosłowania. Najlepiej, jeśli będą one stanowić około osiemdziesiąt procent całego treningu. Pozostałe dwadzieścia procent mogą to być ćwiczenia izolowane. Ilość powtórzeń w serii powinna kształtować się w przedziale od sześciu do ośmiu, a ciężar, jakim będziemy pracować, powinien być relatywnie duży. Czasy przerwy między kolejnymi seriami również mogą być dość długie i kształtować się w okolicy dwóch minut. Pamiętajmy jednak o tym, że duża ilość wysiłku aerobowego, takiego jak pływanie, bieganie czy też jazda na rowerze, niekoniecznie musi być wskazana u osób o wysokim tempie metabolizmu. Generuje ona przede wszystkim kolejny dodatkowy wydatek energetyczny, co sprawia, że należy uwzględnić to w planie kalorycznym, w planie żywieniowym i odpowiednio zwiększyć wartość energetyczną jadłospisu, która może być i tak duża, szczególnie w przypadku osób o bardzo szybkiej przemianie materii. Pozdrawiam, cześć!